Witajcie widzowie w naszym cośrodowym, międzyrajdowym spotkaniu. Tradycyjnie już staram się, żeby to spotkanie pojawiało się w środę rano, w związku z czym nagrywam we wtorek wieczór, a to z kolei sprawia, że no, czasami coś przegapimy ze środowych newsów, ale w tym tygodniu jest naprawdę wyjątkowo mało informacji. Zatem zacznijmy od tego, że w najbliższy weekend Rajd Estonii, podsumowanie którego przedstawimy oczywiście na kanale, ale myślę, że chyba zrobię to dopiero w poniedziałek po południu, zatem bądźcie czujni i cierpliwi. Do poniedziałku po południu prawdopodobnie będziecie musieli na to podsumowanie poczekać. A my dzisiaj opowiemy sobie jeszcze parę słów na temat Valvoline Rajdu Małopolskiego, czyli ostatniej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, tym razem skupiając się na tym, co się działo w towarzystwie tego rajdu, a konkretniej na kolejnej rundzie Miller's Oil z historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Mamy coraz więcej pięknych klasyków startujących w H R S M P, mamy coraz więcej samochodów już takich z okolic roku dwa tysiące, jak Octavia W R C, mamy Lancia Delty, Seata Ibizę na przykład, pierwszy raz widziałem teraz na rajdzie małopolskim, czy Skodę Felicję, no nie wspominając o kolejnych Porsche dziewięćset jedenaście Maćka Lubiaka, który naprawdę robi niesamowitą robotę dźwiękiem i sposobem przemieszczania się przez odcinki specjalne. Można powiedzieć, że troszeczkę zastępuje on Sobczaka, chociaż niewątpliwie samochód w tej głównej kategorii, ta dziewięć dziewięć siedem, no chyba robiła jednak jeszcze większe wrażenie, bo była jeszcze głośniejsza. Ale wracajmy do omawiania H R S M P, gdzie mamy, tak jak już wspomniałem, coraz liczniejszą stawkę i fakt, wielu kierowców wiezie się dbając po prostu o te swoje klasyki, ale jest też coraz liczniejsza grupa, która naprawdę walczy o czas, która walczy o pozycję na mecie i, e, to, co jest ważne, to to, że mamy w Mistrzostwach Polski, trochę się bardziej nad tym teraz skupiłem, dwie kategorie. Mamy tą kategorię, e, Poland Historic i kategorię Poland Historic Open, czyli klasę Open w Mistrzostwach Historycznych Polski. I w tych dwóch kategoriach mamy walkę, przy czym w tej Poland Historic od początku prym wiodą Filip Stopa z Rafałem Ślęczką na B M W M trzy E trzydzieści sześć, a w klasie Open walkę między sobą toczą liczne modele Subaru, przeważnie Imprezy, ale jest też jedno nieco starsze Legacy. Starszy model w tym przypadku ostatniego rajdu Valvoline Małopolskiego, prowadzony przez Marcina Majchra i Mateusza Adamskiego, pod koniec rajdu niestety odmówił posłuszeństwa, nie udało się im ukończyć, a to sprawiło, że między dwie inne Subaru Imprezy, tym razem walczące w kategorii Open, a co za tym idzie w klasyfikacji generalnej też wiodące prym, wbił się właśnie, e, wcześniej wspomniany niemiecki samochód B M W E trzydzieści sześć omawianej już załogi. Zajęli oni zatem trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, wygrywając klasę Poland Historic, a klasę Poland Historic Open wygrywają Marcin Kwaśny z Michałem Trelą, o dwadzieścia pięć sekund wyprzedzający Damiana Sawickiego i Michała Pryczka, obie załogi w Subaru Imprezach.
Zanim przejdziemy do kolejnego tematu, tradycyjna prośba o kciuki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, komentarze, udostępniania i jeśli chcecie wesprzeć dodatkowo mój kanał, zawsze możecie postawić mi kawę. Tutaj teraz się pojawia do tego link. W poprzedni weekend odbył się też kolejny rajd z cyklu International Rally Cup we Włoszech, w którym w Pucharze Lancii startuje Michał Strero, o którym już kilkukrotnie wspominałem. Tym razem był to rajd Rally del Casentino. Na prawym fotelu Michała gościnnie pojawił się Szymon Gospodarczyk i w klasie, w której wystartowało szesnaście samochodów, polska załoga na pierwszych trzech odcinkach specjalnych zajmowała znakomite miejsca, plasując się po trzech odcinkach na piątym miejscu w klasie. Potem niestety powróciły problemy ze wspomaganiem kierownicy, które prześladowały Michała też podczas poprzedniej eliminacji. No i z tymi problemami udało się pokonać jeszcze kilka prób, ale ostatecznie Michał poddał się. No, jazda rajdówką bez wspomagania to jest po prostu ciężki do opisania wyczyn i naprawdę gratulacje, że chociaż tyle się udało. Niestety mety nie osiągnęli, więcej szczęścia życzymy oczywiście w kolejnych startach. No i cóż, fajnie by było, żeby przy tej ogromnej popularności, jaką Lancia już zdobyła praktycznie szturmem we włoskich rajdach, żeby ta z biało-czerwoną flagą miała tego szczęścia wraz z tą popularnością troszeczkę więcej. A jak już jesteśmy przy takich rajdach niższej rangi, rajdach regionalnych, to wspomnijmy, że Esapekka Lappi, oczywiście z Enni Mälkönen, wygrali kolejną rundę fińskich mistrzostw. No, kolejny szutrowy rajd, rajd, który liczył niemal sto kilometrów, podzielonych na osiem prób, z czego załoga Lappi Mälkönen oddała swoim konkurentom tylko dwa odcinki specjalne, resztę padło ich łupem, a zapytany przez Rally Journal, czyli taką fińską, ale anglojęzyczną stronę rajdową Lappi, na temat startu w rundzie W R C w Finlandii, odpowiedział, że nie chce tego na razie komentować i ciężko wywnioskować, czy ta jego odpowiedź była ukierunkowana w kie-, na tak wystartujemy, ale o tym na razie gadamy, albo niestety nie wystartujemy i wolę o tym nie gadać. Zobaczymy po publikacji pełnej listy zgłoszeń do rajdu Finlandii. Jak już wspomniałem, krótki vlog, zatem kończymy go wiadomością o moim absolutnym idolu W R C, czyli Juha Kankkunenie, który odniósł się do, propozy-, do proponowanej formy nowych regulacji dla topowej klasy W R C, które mają obowiązywać od sezonu dwa tysiące dwudziestego siódmego, a które to auta topowe mają bazować na samochodach Rally dwa. Kankkunen zwraca uwagę, że oczywiście obniżamy koszty, ale ważne jest, żeby pozostawić wyjątkowość, wyjątkowość i atrakcyjność topowej klasy. Mówi o tym, że jeden milimetr zwężki to już jest pięćdziesiąt koni, które inżynier z tego jest w stanie wyciągnąć. Mówi o tym, że trzeba by dodać większy spoiler. No przecież mamy opracowane spoilery, to dodajmy je do rally dwójek, żeby jakoś te samochody odróżnić. No i powiem Wam, że mój największy idol W R C w historii W R C, moim zdaniem najlepszy kierowca, tutaj mówi innym głosem niż ja. Ja Wam to nieraz podkreślałem, według mnie kategoria wiodąca w najwyższych mistrzostwach, czyli w tym przypadku w W R C, Powinna być dostępna zarówno w mistrzostwach regionalnych, czyli w naszym przypadku w mistrzostwach Europy, jak i w mistrzostwach krajowych. Tak było przez lata z grupą B tak naprawdę, potem z grupą A, z wczesnymi samochodami W R C dwulitrowymi i uważam, że tak powinno być nadal. Powinniśmy mieć możliwość oglądać chociaż te pojedyncze sztuki samochodów W R C na polskich odcinkach specjalnych, tak jak ma to miejsce no chociażby u naszych południowych sąsiadów, u Czechów, gdzie stare W R C bardzo często pojawiają się na odcinkach specjalnych. I tak, skoro Kankkunen uważa, że trzeba by te auta zróżnicować, ja wstawiam tu zdecydowaną kontrę. Uważam, że jeżeli samochody topowe będą dostępne dla prywaciarzy, będzie to oznaczało, że będzie coraz więcej kierowców, tak jak w Mistrzostwach Europy, mogących wygrać dany rajd, albo przynajmniej, jeśli nie wygrać, powalczyć o wysokie punktowane miejsca, a to z kolei skłoni zespoły fabryczne do tego, aby zatrudniać na częściowy etat tych asów lokalnych, tak jak to miało miejsce chociażby ze Stefanem Sarrazin, który startował w rundach asfaltowych z braćmi Panizzi, którzy przecież jeździli Peugeotem W R C na przełomie wieków, wygrywając rajdy. I wielu takich kierowców można by przytaczać z lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, którzy potrafili w swoich specyficznych warunkach wywalczyć duże punkty dla producentów na gościnnych występach. Tego typu gościnne występy, które pokazał chociażby Martin Sesks w zeszłym roku w Polsce i u siebie na Łotwie, mogą właśnie do tego prowadzić, że będzie coraz większa grupa tych naprawdę szybkich, dostrzeżonych kierowców i dlatego ja bardzo optuję za tym, żeby jednak nie iść w ślady Kankkunena, a pozostawić topową kategorię na tych samych maszynach, które jeżdżą w kategorii niżej. Okej, dodajmy spoiler, powiększmy zwężkę, ale niech to będzie tego typu modyfikacja, która będzie dopuszczona też w Mistrzostwach Europy czy w Mistrzostwach Polski. Napiszcie, co wy o tym sądzicie i na tym dzisiejszego vloga też będziemy kończyć. Tak jak wspominałem, za długi nie był. Zatem mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu, kawie i udostępnianiu. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.